Chcielibyśmy Państwu przedstawić serce, do której mieszkańcy Ciechanowa i powiatu ciechanowskiego będą mogli wrzucać korki. My te korki przekażemy w najbliższych miesiącach jednostce O S P z Michałkowa, tak? Michówka. O S P Michałówka nawiązała współpracę z, z posłem na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej Arkadiuszem Iwaniakiem w sprawie zbierania korków dla małej Zosi, która cierpi na rdzeniowy zanik mięśni. Producentem serca jest pan Andrzej Smoliński z firmy Rolspaw z Szulmierza, któremu jesteśmy bardzo wdzięczni za wytworzenie tej, no, tej, tej no, wspaniałej konstrukcji. Może głos zabierze pan wójt Marek Kiwic.
Proszę Państwa, jeżeli, <laughs> jeżeli mnie kolega się zwrócił, czy by nie dało rady zamontować przy naszej gminie takiego serca, pomyślałem, że z miłą chęcią tak, przecież my jesteśmy otwarci dla wszystkich ludzi i nie tylko tych zdrowych, ale również i tych, co cierpią i czekają na jakąś pomoc, żeby mogli normalnie funkcjonować. To przecież ja też organizowałem i turniej szachowy, i inne turnieje dla małego Filipka, który ma operację na swoje kończyny, który nie mógł się poruszać. W tej chwili tutaj kolega nie, nie dołożył, że pierwszy miesiąc zbieramy dla druhów tej miejscowości, w której nas dzisiaj nas odwiedzili, Michałówka, Miałkówka, zawsze mi mylą, z Miałkówka.
Michałówek? Miałkówka. Miałkówka.
Już w listopadzie będziemy zbierać właśnie na Filipka i później na następnych, na następnych dzieciaków, którzy będą potrzebowali pomocy. Ja liczę, tak jak dzisiaj powiedziałem w Radio Rekord, ja liczę na to, że nie tylko mieszkańcy naszej gminy, ale mieszkańcy miasta i z innych gmin, jak przyjeżdżają, jakieś odwiedziny dla nas coś załatwiać, że będą z sobą brali jakieś tam te nakrętki czy i przywozili, żeby to się jak najszybciej zapełniało. A to, że zrobiło się tak szczęśliwie, że akurat wystająca, wystająca część tej naszej witryny okiennej zabezpieczy nam tu, żeby nam się woda nie zbierała. Także akurat w dobrym punkcie. No i liczę na to, że będziemy systematycznie co tydzień wymieniać to zapełnione serce, żebyśmy mogli przekazywać właśnie te nakrętki tym, co potrzebują. Dziękuję.
Mam uwagę, że jeszcze jak pierwsza wójt gminy pierwsze serce zrobi, to w innych gminach może też zrobią.
No jest taka nadzieja, zresztą przed, przed chwilą przed, przechodził po tych schodach wójt gminy Opinogóra i też ma taki zamiar, a uważam, że moi młodsi koledzy i stażem, i wiekiem, którzy są w naszym, w naszym powiecie, bo ja jestem tym najstarszym w tej chwili wójtem w naszym powiecie, będą brać przykład, że u nich też takie coś będziemy montować i, i starali się, będziemy starali się pomagać.
Jest nadzieja, bo jeszcze wójt Opinogóra. Mogą.
Może panowie coś dodacie w sensie zbierania tych korków dla Zosi?
Yy, powiem tak, yy, w akcję pomocy Zosi włączyliśmy się już bardzo dawno. Mamy porozstawiane po firmach i różne punkty zbioru tych korków, odbieramy ich bardzo dużo. No i chcieliśmy podziękować za włączenie się też w tą akcję, bo im więcej korków, tym szybciej będziemy mogli pomóc małej Zosi. Dziękuję.
Małą dziurę zrobiłem.
Wtedy nie mamy takiego, co?
Nie wiem, czy to Zrobiłem taką, żeby ręki nie było, żeby nikt nie wyciągał.
Tak.